Około trzy lata temu zderzyliśmy się z problemem na rynku, a w zasadzie zauważyliśmy brak urządzenia, które będzie łączyło ze sobą dwie funkcje. Funkcję etykietowania i funkcję aplikowania uchwytu na wielopaki. Początkowo zaczęliśmy budować maszyny półmanualne, które wdrażały tak naprawdę te rozwiązania, aż do momentu, gdy połączyliśmy siły z firmą Intrex i zrobiliśmy jedną maszynę, której zadaniem było etykietowanie wielopaków lub wyposażanie tych wielopaków w rączki. Etykiety pozwalały scalić ten trzypak, załóżmy. Funkcja rączki prowadziła do tego, że osoba robiąca na co dzień zakupy w dość prozaiczny sposób mogła jednym ruchem ręki pobrać trzy sztuki, odłożyć do wózka i udać się na dalsze zakupy.